Fake. No niestety ten fake nieudany. O, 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 o.
Oj, Kojot!
Posypało się, słuchajcie.
Wchodzi na plecy, też z fragiem. Doskonale teraz wiedzą terroryści, że ktoś jeszcze jest w B S-ie, a to Gofer. On fraguje kolejnego Gofer i jest kolejny frag od niego.
Ależ ładnie Gofer. Ależ teraz ugrał rundę. To jest jego runda. Nad wy-, wyeliminowaniem tego miejsca. No i bardzo podobny.
Zobaczmy, Goit.
Gojd, dwa fragi od niego.
No po raz kolejny, niesamowite. No Goit w pistoletówce wszedł ze skokiem jak do siebie i teraz, mimo że miał tylko T K albo aż T K, no robi to samo. Jeszcze kolejny frag od Goita.
Gojd kolejnym fragiem. Przeładowywał, ale Jaku teraz pomógł tutaj Haskowi.
Oj, uratował kolega no, z, z drużyny Jaku. Dobrze tam wychylił Lunatic wcelowany, no i trafił Lunatic teraz Jaku.
Rzucony przez C T, no nie przeszkodził im. O, no właśnie, jakiś tam skan Treka przez smoka kompletnie nieudany. Kojot zabiera Kubiego. No i z pięciu na dwóch zrobiło się dwóch na jednego.
Ależ teraz sytuacja naprawdę musi być zaskoczona swoich kolegów, ale jeszcze walczy. Zabija Kojota, no i teraz jeden na jeden. Lunatic kontra Jaku. Lunatic doskonale wie, gdzie jest jego przeciwnik. Rzucony flash, a Aku wychyla Lunatic, odpala full auto i udaje mu się zabić Aku. Oj, może tutaj Treko dać się zaskoczyć.
Dużo teraz będzie zależało, dużo to będzie zależało od timingu, ależ Trekuś teraz mu tutaj wycedził Gojdowi. Gojd w szoku, no ale Kojot jest, ma sto H P. Bardzo obity, no musi Treku teraz strzelić głowę, no co tu się dzieje w ogóle?
O!
O co tu chodzi? Ale szybko się sypią teraz te flagi. Gojd i Lunatic nie spodziewa się tutaj. Yy, o, i jedno full auto załatwia dwóch nam terrorystów. Także Jaku tym full auto w plecy yy, ożywił tutaj troszeczkę szansę swojej drużyny na to, żeby tą rundę ugrać.
Oj, tam niewiele zabrakło, ale Lunatic trafił, bo jednego z antyterrorystów, dwóch na dwóch mocno obici zawodnicy Mercenaries, obaj są na siatce. No i spodziewa się tego Jaku, idzie tam wcelowany Jaku, już zobaczył Lunatica, Jaku.
Nie, nie ma szans. Jaku! Cztery ostatnie flagi są jego.
Jego runda.
O, L poobijany. Słuchajcie, to może być ciężko. Louis Bugnon zabija. Są dwa fragi od Momo. No czy Momo znowu okaże się naprawdę tutaj y, niesamowicie y, no, grającym klacze zawodnikiem. B C K czy Momo? B C K podniósł A W P i tutaj może zaskoczyć i zaskoczył Momo. I mamy rundę eko, full eko wygrane przez szefostwo.